No to przedstaw, powiedz jeszcze, co ty tutaj masz za maszynę? Co to jest?
No Fisher F dwadzieścia dwa, częstotliwość siedem, stała częstotliwość siedem czterdzieści dziewięć kiloherca.
Strojenia do gruntu nie ma.
Automatyczne strojenie do gruntu, także tu nic nie musimy, on sam się ustroje.
Czyli nie ma strojenia do gruntu, po prostu jest fabryczne, fabrycznie ustra-, ustawiony grunt i tyle.
No nie ma. Tak.
Co, ile masz tutaj programów w tym urządzeniu?
Tak. Łącz, ogólnie cztery programy. Trzy fabryczne i jeden ustawienia własne, tak jak tu.
Ty chodzisz jak na tym wykrywaczu?
No tak jak pola robię, no to robię na ustawieniach własnych, żeby tam żelazo wy-, jest wycięte, a resztę jak na las, no to artefakta.
No.
Czasem na plażę, no to ten program, y, na te, te jewlery, nie?
Jewelry, no, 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 no.
No i, i tak to sobie chodzę, no nic tam szału nie robi, no ale coś tam zawsze można znaleźć, nie?
Dobra, a po tym polu jak byś ustawił na to pole? Bo to jest, wiesz, generalnie to jest łąka.
No łąka, no ogólnie bym na ustawieniach własnych poszedł.
Na ustawieniach własnych byś poszedł.
Tak, z wyciętym żelazem, no i, i, i tyle, no i bym go tak w ten sposób chciał sprawdzić.
No i dobra, no to...
Czułość, głośność, tutaj mamy ustawianie głośności na...
Czekaj, bo ja tutaj nie widzę. O, pokazali, no.
O, głośność, tu ma do dwudziestu chyba, z tego co pamiętam, tak, dwadzieścia.
Mhm. No to już lepiej jak kanar, bo w kanarze nie ma <laughs> ustawienia głośności. Tam jak ci gong zadzwoni, to lipa, nie?
No. No czułość mamy, yy, w-, od skali od zera do dziesięciu, czyli że dziesięć to sto procent.
<laughs> No.
No i tam wiadomo, osiem to, to jest osiemdziesiąt procent.
Ale jak ustawisz mu na dziesięć, na przykład na maksa czułość, to on się jakoś wzbudza, czy się nie wzbudza?
Yy, na polach i na lesie ogólnie nie, nie zauważyłem, żeby się wzbudzał, a na plaży wzbudza się i to dość mocno, nie?
No dobra, a pod liniami jak chodzisz, to ci się wzbudza, jak na dziesięć mu ustawisz? Pierdzi ci, czy nie wz-, nie wzbudza się on? Bo tutaj wiesz, tu jest linia na powierzchni, ale to nie jest wysokiego napięcia, nie?
Jest linia, ale nie, szczerze mówiąc chyba jeszcze nie, tego nie sprawdziłem, nie zauważyłem, żeby się coś działo, nie?
Aha, nie zauważyłeś nawet. No dobra, no to ustaw go po swojemu i oblecisz tutaj mi na szybko na tym polu, zobaczymy jak tutaj ten Fisher się sprawdzi.
Zobaczymy. No to częstotliwość sto procent, czułość, tak, czułość sto procent, dyskryminacja no to tylko na metal, no i głośność tam dajmy na to, tak, na dziesięć, ustawienia własne, no i dobra, lecimy, zobaczymy.
Czułość. No. Na żelastwo. No. No i dobra, no to dawaj. No to jedynka.
No jedynka,
Ale ty tak zawsze szybko machasz? <laughs> Bo jak mówisz, on nie ma takiego odświeżania pewnie jak te nowsze wykrywacze, to jak będziesz ten machał wolniej, to pewnie będzie lepiej to się sprawowało, nie?
no, za... No to ja zazwyczaj macham szybko, bo mi powiedzieli, że jak wykrywacz dynamiczny, to im szybciej, tym lepiej. Ja nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale takie miałem, takie miałem info, tak?
<laughs> No raczej chyba nie, bo to wszystko zależy od tego częstotliwości odświeżania, jaki recovery ma, nie?
No to,
Ale sprawdzimy na wolniejszym obrocie. No tutaj jedynkę co? Kopałbyś tą jedynkę czy nie?
no raczej nie, zbyt rozbiegany sygnał.
No widzisz, a tutaj z tego co pamiętam, to tutaj jest jedna marka na piętnastu centymetrach, piętnaście, dwadzieścia, tak, jedna marka, pięć marek na piętnastu centymetrach. No to byś nie kopał jedynki.
No, ale ja, os-, ja bym nie kopał.
No to tu masz dwójkę.
Na dwójkę rozbiegany wygląda mi na, według mnie i tego, co tu się nauczyłem z tego wykrywacza, to jakieś żelastwo bardzo zardzewiałe, nie?
No. Aha, i też byś nie kopał.
Też bym nie kopał.
No dobra, trójka.
Trójka. Dołek jest, tabliczka jest, ale sygnału nie ma.
No to idziemy na czwórkę.
Czwóreczka, tak samo. Cisza, jak po śmierci organisty.
Cisza, dobra. Piątka.
No, piątka, coś skrzeczy, ale nic do kopania. I D rozbiegane sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, także też bym tego nie kopał.
Wiesz, ty byś nie kopał, ale są szpece, którzy by to kopali, nie? Bo są tacy, co kopią każdy sygnał, tak więc no wiesz, tu dobra, szósteczka.
No to jak kopać każdy, no to garetem można nawet.
<laughs> No to już by nie, tu byś nie kopał, bo tu cisza.
Tu bym nic raczej.
Siedem.
Siódemka w miarę stabilny, no i taki, no grzebnąłbym. Nie ukrywam, że nie, bo jeszcze tym bardziej, że widzę, że niezbyt głęboko, nie?
Grzebnąłbyś. No, no, no.
To mógłbym to liznąć.
Dobra, ósemka.
Ósemeczka. No,
Przechodzi żelastwem troszeczkę.
przechodzi żelastwem, ale też bym grzebnął, nie?
No i dobra.
Dziewiątka.
Dziewiątka.
Nie ruszałbym.
Nie ruszałbyś?
Rozbiegane strasznie. Dziesiątka. Jak zachowuje się jak kawałek drucika, też bym nie kopał.
Aha, no widzisz. Jedenaście.
Jedenasteczka.
No ja bym brał.
No ja też bym wziął, bo mi pod dwa złote podchodzi.
Po dwa złote, tylko to wiesz, to I D nisko, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć.
<laughs>
No ale ja Fishera nigdy nie miałem w ręku nawet, także...
Nie. W tym wykrywaczu, tak jak na przykład y, y, dwa złote, tak? No to I D czterdzieści pięć.
No.
I tylko że stałe, nie, nie, nie lata, nie?
No. No, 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 sztywno jest. Dobra, tu mamy dwunastkę.
Dwunastka, cisza.
Trzynastkę mamy kawałek dalej. Coś tam szarpie.
No, ale to też tak potraktowałbym jako błąd wykrywacza.
czternaście, depozyt, trzydzieści pięć centymetrów, to P R L jest, jagody i te, i rybaki, to pamiętam.
No i tu cisza.
Nie no, coś tam chrumknie, no ale to, to jest, to jest w granicach błędu statystycznego, że w ogóle coś widzi.
Ale to
E, piętnaście, depozyt następny, czterdzieści pięć centymetrów fenole, cisza.
cisza.
szesnaście, cisza, siedemnaście, cisza, osiemnaście, cisza, dziewiętnaście, no coś, o, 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 a weź wolniej. Też cisza, dziewiętnaście,
Cisza.
cisza, dwadzieścia. No tak delikatnie coś łapie, ale to byś nie grzebał.
Jakby chciał, ale jakby nie mógł.
dwadzieścia jeden.
No cisza. dwadzieścia dwa. O, tutaj już coś pipczy.
No to bym kopał.
No, elegancko. dwadzieścia trzy. Szerf pomorski na pięciu centymetrach. Rwany.
Rwany, szarpany.
dwadzieścia cztery. Szerf na dziesięciu. No też to rwie, ale nie kopany pewnie.
Nie, bo nawet nie pokazuje głębokości, a ja...
Tutaj mamy feniga. Jeden fenik pruski na pięciu centymetrach, dwadzieścia pięć.
No do kopania.
No i do kopania. Tu ten sam fenik już na dziesięciu. No tu już się przełamuje.
Przełamuje się, pokazuje, że głęboko. No ja bym to uznał za jakąś folię aluminiową i na pewno bym tego nie kopał.
Ale lata skala strasznie widzę na I D.
Tak.
dwadzieścia siedem, tu masz jeden fenik na dwudziestu. Czasem chruknie, chrumknie.
No ale to jakby...
dwadzieścia osiem, to jest dziesięć fenigów na dziesięciu centymetrach. Nisko, też w żelazie. Chyba to w żelazie tak sygnalizuje?
Tak, w żelazie, w żelazie już, no.
Aha, no. Dobra, tu jest, czekaj, czekaj, dwadzieścia dziewięć, dziesięć fenigów na dwudziestu.
Słabo.
W jedną, w jedną stronę, o, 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 czas, czasem da na dwa razy, ale coś tam jest, ale...
Rwany, szarpany, jednostronny. Ale nic. Coś jest, ale nic.
A tu jest dziesięć fenigów pruskich na dwudziestu pięciu centymetrach i tu jest cisza.
Cisza.
No nie no, raz chrumknął, dobra. Ale to jest, wiesz, mógł się, od czego, od wszystkiego się mógł.
Tak.
No i co? No i Fisher sprawdzony na tym polu. Jak oceniasz działanie tego <laughs> wykrywacza na moim polu? Co powiesz o tym Fisherze?
Yy, no, szału nie ma.
<laughs> No tak.
Raczej czym prędzej trzeba to wymienić na lepszy wykrywacz o większych częstotliwościach, bo no jednak ten nie daje sobie rady, tak?
No to co? No to tutaj chyba nawet Kanar lepiej zagrał na tym polu.
No śmiem twierdzić, że więcej wskazał niż ten Fisher.